Dzień dobry. No to starym zwyczajem następne pozdrowienia dla pana prezydenta Inowrocławia Ryszarda Brejzy. Panie prezydencie, jestem w Przasnyszu, za mną basen, nowo otwarty. Zdaje się, że dopiero trzydziestego kwietnia oddany do użytku. I za chwilę powiem, jak został sfinansowany. Naprawdę trzeba chcieć. Basen ten, jak się dowiedziałem, wybudował powiat przasnyski razem z miastem Przasnysz. Cała inwestycja kosztowała prawie dziewięć i pół miliona, z tego miasto dało milion złotych, a powiat jakieś osiemset siedemdziesiąt tysięcy. A teraz uważajcie, bo będzie najciekawsze. Wstęp na ten basen jest bezpłatny. I jeszcze jedna ciekawostka, jak władze Przasnysza korzystają z tego wrednego PiSu. W tej hali jest lodowisko. Jak się dba o miasto, a nie o karierę polityczną syna, to się ma.